No cześć, witajcie. Wszystko w porządku, pod słońce nie widzę, ale postanowiłam, że skoro dawno nie było vloga, to dzisiaj go nagramy. Jak widzicie, u nas się już rozpogodziło. Tutaj biegnie moje dziecko, jest razem ze mną. Jak się człowiek śpieszy do pracy, to i ciężko statyw, <laughs> słuchajcie, ustawić w tak, żeby było w wygodnej pozycji nagrywać. Ale pomyślałam sobie, że skoro mam taki luźniejszy czas, bo już wiecie, tych owoców mam tutaj troszeczkę mniej, ale ostatnio miałam takie zatrwożenie tego, że ja po prostu tylko zbierałam i robiłam, zbierałam i robiłam, zbierałam i robiłam. Nie, nie, nie wylewaj wody z baniaczków, nie można.
To jest wielki baniak,
A teraz mamy już tego mniej, ale zaczęły się inne owoce. E, Także ja cały czas, słuchajcie, tutaj pracuję, wekuję i konfituruję.
ale ta karta już się rozrabia.
Ale dzisiaj postanowiłam zrobić e, soki z malin. Soki z malin będziemy robić. Ja będę robiła pierwszy raz w życiu. E, Znalazłam kilka przepisów i tak się zastanawiałam, który przepis wykorzystać. Już jeden wstawiłam. Zmieniłam trochę, słuchajcie, pozycję. Mianowicie znalazłam, a słońce świeci. Na początku mieliście burzę, bo u nas teraz jest taka pogoda, że tak, w dzień jest gorąco, a wieczorem jest, są wielkie opady. Naprawdę do tego stopnia, że gdzieś tam w sąsiedniej wiosce dach zerwało, połamało drzewa w lesie. No i u nas przez półtorej dnia nie było jednej fazy. Także no niewesoło. Ja mówię, mówiłam ostatnio, no tak do moich bliskich, że mam takie wrażenie, że tą naszą miejscowość jednak Bóg zawsze chroni, bo u nas kiedyś nawet była taka wichura kilka lat temu, to było, wiecie, w Polsce niespotykane.
dwadzieścia dwa lata temu.
Nie, dwadzieścia dwa lata temu nie. <laughs> Nie jestem aż tak stara, <laughs> jak byłam jeszcze panienką, a nie dzieckiem. No i ten...
I połamało lasy, powyrywało um, dachy, a nas po prostu, wiecie, tylko to ominęło. I jak ta burza taka mocna, która była ostatnio szła, ja sobie stałam na balkonie i widziałam to wszystko, co idzie. I to tak nas minęło po prostu bokiem. Oczywiście padał u nas deszcz, ale te takie najgorsze nas ominęło. Mój brat, który ogląda moje vlogi, serdecznie pozdrawiam, twierdzi, że to z tego względu, że nasza miejscowość jest tak jakby w dole. No a ja twierdzę, że ręka Boża nas, nas po prostu chroni. Ale wracam, wracam do tych moich soków, które chcę robić, bo ja do tej pory robiłam zawsze kompoty. Patrzę, jak mój syn bierze wody tutaj z baniaka i podlewa sobie cebulkę.
Nie.
E, to cebulka jest. No, cebulka. Em, Znalazłam kilka przepisów. Już wstawiłam trzy kilo malin um, na sok.
Ale nie mówię, że jeden.
Z trzech. Dzisiaj mam zamiar z jednego wstawić. Znaczy jeden na jeden dzisiaj mam zamiar robić. Ale wstawiłam z trzech kilo i każde kilo, znalazłam taki przepis, prze, przesypywałam jedną szklanką cukru. I też mówił tak mój dziadek. E, postawić to trzeba na tydzień na parapecie, żeby ten sok się po prostu, wiecie, zebrał. No i od czasu do czasu trzeba to przemieszać. Musi to być w słoiku i mój dziadek twierdził, że w zakręconym słoiku. Eee, nie wiem, czy on mi przypadkiem przepisu na wino nie podał. <laughs> Bo dzisiaj oglądałam na internecie taką starszą panią i ta starsza pani właśnie podała taki mm, przepis na sok, z którym ja osobiście się bardziej zgadzam. Wybaczcie, że jestem w okularach, ale jak to zdejmę, to będę miała tak oczy przymrużone, bo bardzo mnie słońce świeci w oczy. Um.
O, to ja mam robić w polu?
<laughs> Mój syn mówi, o to ja mam robić w polu, a ty będziesz nagrywała? No czasami ktoś musi, wiecie, za gwiazdę <laughs> żart robić, a ktoś za parobka. Taki żart. Głupi, bo głupi, ale żart. No i wracam do tego przepisu. I ta pani podała, że kilo owoców, kilo cukru. I mówiła w swoim filmie właśnie, że jak zrobimy tak, jak ja zrobiłam, to może właśnie powstać wino. Dobrym winem, myślę, nikt nie pogardzi. Ja wina nigdy nie robiłam i nie mam zamiaru robić, mi zależy na sokach. I dzisiaj mam zamiar robić sok z malin. I mam jeszcze zamiar te maliny zerwać. Ale taka jest pogoda, że wiecie, może padać, może nie padać. I mam zamiar robić sok jeszcze z czarnej porzeczki. Także zabieramy się do pracy, moi rodacy.
Spójrzcie, jaki wielki krzak dyni nam wyrósł. I muszę Wam powiedzieć, że wcale nie sadziliśmy w tym roku dyni. <laughs> Same nam wyrosły. I tutaj proszę dynię i pomidory. Moje drogie, przychodzę do Was już kolejnego dnia. E, jeszcze nie wstawiłam żadnych owoców. Dzisiaj będę dopiero, wiecie, wstawiała na te soczki. Ale mamy tutaj e, te malinki, o których Wam mówiłam, że wstawiałam kilo, e, a później szklanką cukru przysypywałam i tak kolejne warstwy. I stoi to już, wiecie co, drugi dzień. I tak jak Wam <laughs> mówiłam na początku filmu, że chyba to jest, że chyba to jest przepis na wino. <laughs> I się nie myliłam. To nie był przepis na sok. Tak to wygląda już po dwóch dniach stania. Ale jak się otworzy i ten zapach, wy go tutaj nie poczujecie, ale to jest po prostu zapach e, wina. <laughs> Także moja mama... O, dało. E, moja mama się ze mnie po prostu śmieje, że zaczęłam produkcję wina. I postanowiłam, że dzisiaj po prostu tak eksperymentalnie tylko, żebyśmy wiedziały, skoro już zaczęłam ten temat, wstawię kilo owoców, czyli kilo malin na kilo cukru e, i zobaczę, jaki będzie tego efekt. I już żeby nie marnować e, owoców, żeby nie <laughs> marnować cukru, bo ja absolutnie wina nie chcę robić, e, to e, zrobimy, to się chyba nazywa sokowirówka, nie wiem. E, powiem Wam później, muszę e, to e, obczajcie, jak to się nazywa, no coś, co robi e, soki. Ja nigdy w tym nie robiłam soków. E, no i będę robiła właśnie soki w takiej maszynie, bo wiecie, tak eksperymentować to my możemy <laughs> i narobić wina, którego nie chcemy. Także tylko no, chciałam Wam powiedzieć, że po prostu um, z tego przepisu, e, że mniej tego cukru, czyli szklanka cukru na kilo owoców, e, no to nie, to wychodzi wino. <laughs> To wychodzi wino. Nie wiem, jak dalej to wino się tam tworzy i jak to, wiecie, dalej funkcjonuje, za bardzo mnie to nie interesuje, bo mnie interesują soki po prostu. Zdróweczko. Ostatni łyczek wody.
Dla ochłody. Ja dopiłam już moją wodę. Film o wodzie nagram oddzielny. A teraz co? Przychodzę do Was już kolejnego dnia z haulem zakupowym. Mam tutaj wszystko rozłożone. Co do tych malin, słuchajcie, to w tym odcinku się nie dowiemy, czy wychodzi kilo na kilo z tych malin, które stoją na, para-, na parapecie, czy nie. Myślę, że w kolejnych vlogach dam Wam po prostu znać. A teraz haul zakupowy. Cóż by to był za odcinek bez haulu zakupowego, zakupowego, <laughs> prawda? Co ja tutaj mam? Streszczę Wam pokrótce. Ubranie z Lidla, buty z C C C i takie pierdółki z Pepco. E, Także może zacznę od ubrań dziecięcych. Słuchajcie, w Lidlu są teraz naprawdę bardzo fajne spodenki bawełniane i one chyba, z tego co pamiętam, siedemnaście złotych kosztowały. Tak wyglądają. E, Ściągane tutaj na sznureczki, kieszoneczki. No i mają tutaj regulację w pasie dla chudzinek. Także lubię, lubię, lubię takie. E, I co z tyłu tutaj mają jakąś kieszoneczkę? Nie. Także taki kolor zakupiliśmy spodenek. Dokładnie takie same, taki kolor. I z tego co pamiętam były jeszcze szare. A dla mnie, <laughs> a dla mnie, słuchajcie, było naprawdę bardzo dużo rzeczy mm, dla kobiet. Ubrań, sukienek, bluzek, spodni, no po prostu y, spódnic. E, ale co? Ale ja się spóźniłam. Ja nie śledzę teraz gazetek, bo nie mam na to czasu. Jestem zajęta przetworami. Em, I kupuję tylko to, co mi się podoba i to, co zostaje w sklepie. Także została taka bluzeczka na lejsach. Ja to tak nazywam po prostu, nie wiem jak to fachowo się tam nazywa. Taki kolor sobie wybrałam i z tego co pamiętam one były po dziesięć złotych. E, materiał taki prążkowany, jeżeli ktoś by był zainteresowany. I getry. Wcześniej były takie getry typu kolarki. E, I się zastanawiałam, czy wziąć, czy nie wziąć. I teraz żałuję, bo one są bardziej modne. A teraz były takie leginsy za kolano. To to już nie jest takie modne, ale już był mój rozmiar, to wzięłam. Też na pewno się przydadzą, bez dwóch zdań. To jest Lidl. Teraz C C C. Mam wrażenie, że w C C C zawsze są jakieś promocje. Wiecie, podchodzę z butami dla dziecka do kasy, a się okazuje, że na drugą parę butów jest minus trzydzieści procent, a na plecaki, torebki jest minus dwadzieścia procent. No jakżebym mogła nie skorzystać, <laughs> słuchajcie. Buciki dla synka mojego, e, kupiliśmy takie, w takim opakowaniu Psi Patrol. E, tutaj, e, nie pamiętam już, no naprawdę nie pamiętam, a tutaj inna postać. No i takie buciki, słuchajcie, takie sandałki. Mm.
Bardzo wygodne. Mierzyliśmy inne też, ale te naprawdę są super. E, także dlatego wzięliśmy te. I one kosztowały sto dwadzieścia złotych. Myślę, że spoko cena. Taka podeszwa gumowa, y, fajne. Dziecko na kafelkach się nigdzie nie poślizgnie. Y, i, i, i taki wzór. Więc ja myślę, że to jest y, fajny zakup. Y, a sobie wzięłam, słuchajcie, buty. Y, no nie planowałam sobie butów kupywać, ale wyszło jak wyszło. Więc sobie kupiłam, y, buciki też. Y, ale nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że wzięłam y, takie. Y, bo były jeszcze inne, białe. Białe były tutaj z takimi kryształkami całe. Ale te wydały mi się takie bardziej eleganckie. E, ale gdy się je założy na nogę, to jest rozmiar trzydzieści sześć, bo mam małą stopę. To jest rozmiar trzydzieści sześć. Mm, I mam takie dziwne wrażenie, że one są trochę, no na styk w każdym bądź razie, odtąd dotąd. A ja lubię, jak tak wiecie, troszeczkę to wystaje, także jeszcze się zastanawiam. E, ale raczej ich nie zdam, bo one, wiecie co, e, one mm, kosztowały trzydzieści dziewięć złotych po ostrych przecenach, bo były wcześniej sześćdziesiąt, e, a później za trzydzieści dziewięć, czyli takie ostre, ostre przeceny, prawda, dziesięć złotych. Dianko. E, one są w ogóle całe takie plastik i bardzo eleganckie wydały mi się te klamerki czarne do jakiejś takiej czarnej letniej sukienki, czy w ogóle do jasnej. Myślę, że czarne buty do wszystkiego pasują. Tutaj taki delikatny, można to nazwać obcasik. Na pewno parzył w stopy, to bez dwóch zdań. E, no, nawet nie ma o czym mówić. Przechodzimy teraz do Pepco i co my tu w Pepco? Kupiliśmy też yy, tak, yy, rzeczy ogólnie, jeżeli byście szukały yy, rzeczy do basenu, bo ja ostatnio tak się zastanawiałam, gdzie można jakieś tam gadżety kupić, no, czyli Pepco jest zaopatrzone całkowicie, ma rękawki, ma piłki, ma takie koła i te koło było za dziesięć złotych, były, piłki były za piętnaście, nie patrzyłam rękawków. Ym, sporo było takich rzeczy y, basenowych w Pepco, także my kupiliśmy takie koło. I co jeszcze? Kupiliśmy taki fajny plecaczek do strzelania, zaraz przyniosę, bo już mój synek się bawił. Takie na podwórek koszuleczki do znoszenia, taka biała z zielonymi rękawkami za osiem złotych. Delikatny, taki cieniutki materiał. No i taki, taką letnią też z takim printem letnim i one po ile? Też po osiem złotych. Takie cieniutkie, wiecie, do znoszenia po prostu. No i oczywiście standardowo skarpety. Ja sobie kupuję w Pepco skarpety po dwanaście złotych. Ile? Par? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No taki wzór y, słodziaśny, cukierkowy serduszka. Teraz pokażę Wam y, ten plecaczek.
Plecaczek za cztery dychy. E, do strzelania z pistoletem. O, proszę bardzo. Też myślę, że do zabawy w basenie bardzo fajna sprawa. E, tylko trzeba tutaj uważać, bo z tego miejsca właśnie cieknie woda, więc jeżeli dziecko nie jest w basenie, aby chodziło tak sobie po podwórku, kwiatki podlewało, to pupa będzie mokra. Także ja to bym w jakiś sposób zabezpieczyła.